Witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry Ski Jumping dwa tysiące dwadzieścia jeden. Oczywiście zapraszam do zostawienia subika, zapraszam do zostawienia łapeczki w górę. No i lecimy dalej z karierą. Mamy tutaj zawody w Lillehammer K dziewięćdziesiąt, y, dwa razy puchar kontynentalny. A potem lecimy z Raw Air, czy tam z Nor Air. Ja wolę mówić Nor Air, bo tak się nazywa w tej grze. Ale wiadomo, to jest wzorowane na Raw Air. Pewnie prawnie mają do wykorzystywania tej nazwy. No i zobaczymy, jak tam będzie z naszą formą. Troszkę nie grałem, więc potraktuję sobie ten puchar kontynentalny jako trening przed tym Raw Air. Mam nadzieję, że wszystko ładnie nam tutaj pójdzie. Śnieżek pada, wiatr w plecy chyba. No nie, jednak pod narty zmienił się. No i nasz piękny, zielony, wspaniały zawodnik. Dobra, osiemdziesiąt cztery procent odepchnięcie od belki. No to jest słabo. I uwaga. Pierwszy skok. Metr za wcześnie wybicie. No ale nie narzekajmy. Nie jest, e, tak źle. To tylko kwalifikacje. E, osiemdziesiąt osiem i pół metra, no może być. Minus dziewięć dziewięć za wiatr, siódme miejsce. No ale oczywiście w zawodach te skoki muszą być lepsze, tym bardziej w pucharze kontynentalnym. No i dobrze, mamy leciutki wiatr pod narty. Zobaczymy, co nasz zawodnik tutaj pokaże w tym skoku. Byle było dobre wyjście z progu. No właśnie, za wcześnie, za wcześnie i znowu... No właśnie, dawno nie było upadku. Dawno nie było upadku, o nie, tylko nie to. Przed, y, tutaj Raw Air upadek się nam zdarzył. Ciekawe, czy w ogóle będzie kwalifikacja, dwudzieste trzecie miejsce jak na razie. No jest kwalifikacja, no tyle dobrze, mam nadzieję, że nie będzie kontuzji. Dobra. Finałowy skok, musimy tutaj awansować sporo miejsc, no nie jestem zadowolony z tych zawodów. Oby tak nie było w Raw Air, tylko były ładne, piękne, dalekie skoki, tak jak na przykład ten, no w ostatniej chwili tu wylądowałem na tych małych skoczniach, no to trzeba naprawdę uważać, żeby nie wylądować za późno. Jeżeli gracie w tą grę, to pewnie wiecie, o co chodzi. E, obstawiam, że nieraz też wam się tak zdarzyło, że na małej skoczni wylądowaliście za późno, ale miejsce w dziesiątce, także i tak spoko. No i pierwsza nagroda w dzisiejszym odcinku. Co my tam mamy w puli? O, jest bardzo ładna pula, dwanaście diamentów, dwa mikroskopy, dwa hantle.
No i wezmę sobie może z lewej strony, co my tam mamy. Hantle, może być, może być. Mamy już siedemdziesiąt cztery hantle. Trenera mamy oczywiście dobrego jak na razie, więc nie trzeba nam. Od dziewięćdziesięciu hantli kolejny. Od stu dziesięciu, od stu trzydziestu, potem wchodzą już w grę diamenty. No, bardzo ładnie. Lecimy dalej z zawodami, sponsora na razie mamy. Może zobaczmy sobie wyniki jeszcze. Tutaj Puchar Świata dziesiąte miejsce cały czas, twardo. Puchar Kontynentalny pierwsze. E, turniej czterech skoczni dwudzieste drugie w tym sezonie. No i za chwilę już zaczynamy Nor Air, jeszcze jedne zawody w Lillehammer K dziewięćdziesiąt. Mam nadzieję, że będzie lepiej niż w poprzednich. Przede wszystkim, że nie będzie upadku, bo nie chcę tutaj ryzykować kontuzją. Bardzo ładna pogoda. <clears throat> No i dobra, lecimy ze skokiem kwalifikacyjnym. osiemdziesiąt dziewięć procent odepchnięcie od belki, słabo, ale no w kwalifikacjach to tam wiecie. Zbyt późne wybicie niestety. Ale całkiem ładny skok, no w okolice rekordu nawet bym powiedział, bo, e, prawie na, koło tej niebieskiej linii skoczyłem. dziewięćdziesiąt dwa i pół metra. Może być pomimo tego wybicia spóźnionego. No ale wolałbym się już trochę wcześniej wybić niż później. Pierwsze miejsce w kwalifikacjach. Wiatr w plecy teraz mamy. dziewięćdziesiąt siedem procent odepchnięcie od belki, teraz ładnie. No i wybicie. O, no i właśnie o takie wybicie nam chodzi. Wybicie ładne, ale odległość, no niezbyt, w okolicach tej zielonej linii, ale... Kurczę, wysoki poziom w tym pucharze kontynentalnym jakiś się zrobił. Plus siedem i osiem za wiatr, drugie miejsce. Kurczę, niedobrze. No i czy uda nam się wygrać w dzisiejszych zawodach? Jest bardzo mocny wiatr pod narty. Troszkę tutaj presji. <laughs> Presja to będzie w rower dopiero. Ciekawe, które miejsce zajmiemy. Za wczesne wyjście z progu, ale warunki. Kurczę, warunki były ciężkie, nie spodziewałem się, że tak mm, aż będą ciężkie. dziewięćdziesiąt jeden i pół metra, zobaczmy sobie może, e, powtórkę tego skoku, bo rzadko oglądamy. Ale mnie tutaj ściągało w lewo. No i bardzo ładnie. Dobra. Które nam to da-, dało miejsce? Drugie. No jest medal, także spoko.
No i bierzemy sobie kolejną nagrodę. No pula, dwanaście diamentów było fajnie trafić. No i dobra, oszukamy system, znowu wezmę lewy. No ale coś czuło, o kurczę, widzisz, diamenciki. A już miałem powiedzieć, że coś czuję, że pieniążki będą. E, sponsor jeszcze na sześć konkursów. Dobra, lecimy z tym, lecimy proszę państwa z Raw Air, czy tam Nor Air, Oslo, dwa razy Lillehammer, Trondheim, Vikersund, dwa razy skocznia Mamucia. No, będzie ciekawie, na pewno presję odczuwam już dużą, a jeszcze się zawody nie zaczęły. Chcę wypaść jak najlepiej, zająć jak najlepsze miejsce. Najwięcej problemów to tutaj mam z wybiciem jak na razie. Bardzo ładna skocznia, może zobaczmy sobie kawałek wizualizacji tutaj tej skoczni w Oslo. Może coś tam, o kurczę, może coś do miniaturki wezmę, bo naprawdę ładna ta skocznia jest. No i czy jesteście gotowi na Raw Air? Mam nadzieję, że tak, bo zaczynamy. Lecimy ze skokiem kwalifikacyjnym. Wiatr w plecy. No i oby się zakwalifikować. No nie no, zakwalifikować to się muszę chociaż, bo wiecie, wiocha by była, gdybym się nie zakwalifikował. Spóźnione wyjście z progu. Przed punktem konstrukcyjnym, no to był słaby skok, słaby początek tego Raw Air. No ale wybicie naprawdę bardzo asekuracyjne. Będziemy mieli dużo punktów dodanych za wiatr. cztery dziewięć, dużo, niedużo. No spodziewałem się, że będzie więcej punktów dodanych. I który nam to da miejsce? Czy będzie kwalifikacja? No jest kwalifikacja. I to spokojnie, bo na dwudziestym czwartym miejscu, tak słabym skokiem. No i dobra, pierwsza seria. Odepchnięcie od belki nie wróży zbyt dobre. Dobrze. No, może być wybicie. Nie narzekajmy. Ale mamy dość ciężkie warunki. Ten wiatr w plecy nas spycha ten zeskok. Skok troszkę lepszy mi się wydaje. sto trzynaście i pół metra. dziewięć punktów dodanych za wiatr, więc bardzo dużo. No i mamy kwalifikację na dziewiętnastym miejscu, więc myślę, że realnie do tej piętnastki możemy się dostać. Jest leciutki wiatr pod narty, więc będzie nam w końcu pomagał. dziewięćdziesiąt cztery procent odepchnięcie od belki, no i liczymy na długi skok. No nie, za późne wyjście z progu. Kurczę, wiedziałem, że ta presja mnie zje. No ale dobra, nie było tragedii. Nie było tragedii, chociaż wiatr mi pomagał. Znowu będę miał punkty odjęte. Dobra, pierwsze zawody to są. Pierwsze zawody, nie narzekajmy. Zakwalifikowaliśmy się. Które nam to da miejsce?
Dwudzieste, dobra, nie jest tak źle. Mamy dwudzieste miejsce w pierwszych zawodach, będziemy próbować y, zająć jakieś lepsze w następnych. No i odbierzemy sobie na ho, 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 ho. Ciekawe co wybiorę. No w puli mamy same diamenty, teraz y, z prawej strony sobie wybiorę y, jaką ilość tych diamentów. dwanaście najlepiej. No i o to chodzi. Za chwilę wbijamy level. No i lecimy sobie z kolejnymi zawodami. Nor Air, Oslo, K sto dwadzieścia. Skocznia ta sama, mam nadzieję, że te zawody będą troszkę lepsze. To piętnaste miejsce, piętnaste miejsce by mnie satysfakcjonowało. W dziesiątce w całych zawodach rower jakbym był, to naprawdę by było dobrze. Ale walczę o tą piętnastkę póki co. Jeżeli będzie lepiej, to dobrze. Jeżeli będzie gorzej, to źle. dziewięćdziesiąt siedem procent odepchnięcie w kwalifikacjach. No i zobaczmy ten skok. Oj, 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 oj. No, skok w kwalifikacjach dosyć słaby. <clears throat> Ale nie przejmuję się, bo to tylko skok treningowy. Oczywiście yy, za wcześnie się wybiłem, bardzo wcześnie się wybiłem. Ale nie szkodzi, minus pięć i dwa za wiatr. Yy, no i tutaj zawodnik sobie idzie. Ej, poczekajcie, bo ciekawe, czy to w ogóle nagrywa. Muszę zobaczyć aż. Całe szczęście to nagrywam, bo już się przestraszyłem, że nie. Yy, dobra. To by była naprawdę duża strata. Dobra. I pierwsza seria w Oslo. osiemdziesiąt dziewięć procent odepchnięcie od belki. I czy będą kwalifikacje? O, teraz ładne wyjście z progu, jest stabilna sylwetka w locie i w końcu będzie ten skok lepszy. Jest lepszy skok. W okolicach tej niebieskiej linii oznaczającej rekord skoczni. Osobisty rekord skoczni, żeby nie było, bo wiecie. <laughs> I które nam to da miejsce? trzynaste. Mamy szansę nawet na dziesiątkę. Jest spoko, jest spoko. Mamy huragan pod narty. Jeżeli się dobrze w miarę wybije, to mamy szansę na tą dziesiątkę w tych zawodach. A dziesiątka to nasz cel. No nie, za późno, ale było blisko. Ten wiatr pod narty naprawdę nam pomaga bardzo. Nie! O nie, spóźnione lądowanie. Nie wiem, co się stało. No nieważne. Kurczę, minus trzynaście i dwa za wiatr, upadek. Mam nadzieję, że tylko nie będzie kontuzji, a może być, bo to był bardzo poważny upadek. Kończymy na dziewiętnastym miejscu i tak pomimo upadku. No dobra, idziemy zobaczyć, czy nie ma kontuzji.
Dobra, i czy będzie kontuzja, czy nie będzie kontuzji? Na szczęście nie ma kontuzji. No, bardzo dobrze. I w ogóle gwiazdeczkę sobie wbiłem. Pójdę sobie w długość lotu i odbierzemy sobie nagrodę i może dam sobie spokój z tymi nagrodami pod koniec odcinka sobie odbierzemy jeszcze jedną i tyle. No i dobra, teraz środkowa. Pieniążki. No, tego się spodziewałem. Lecimy dalej z Nor Air. Lillehammer K sto dwadzieścia trzy. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Że nie będzie upadków przede wszystkim, bo już dwa upadki w tym odcinku. No, jeden. W sumie oba z mojej winy, jakby nie patrzeć. Także widać, że ta presja <laughs> tutaj jest w tych zawodach. No i lecimy dalej. Skok kwalifikacyjny, wiatr niby pod narty. No nie niby. Nie zmienił się, także jest cały czas pod narty. I skok kwalifikacyjny. Publiczność na mnie liczy. Kibice. Za wczesne wyjście z progu, ale mamy dobre warunki. No i piękny skok, piękny skok kwalifikacyjny, nowy rekord skoczni sto trzydzieści trzy i pół metra. Więc jak najbardziej skok ładny. Jeżeli by tak było w zawodach, no to możemy liczyć na jakieś dobre miejsce. W dziesiątce być może. Dobra, pierwsza seria, leciutki wiatr pod narty, dziewięćdziesiąt procent odepchnięcie od belki. No i zobaczmy, co nam tu Bart pokaże. Za wczesne wyjście z progu, ale może być. Nawet niezła wysokość, no i dobry skok. Jest dobry skok za zieloną linię. Da nam dobre miejsce, ale czy w dziesiątce? Czy może w piętnastce? Punkty za wiatr, minus cztery dziewięć, troszkę odjęty, ale niezbyt dużo. I dwunaste miejsce. Nie jest źle, mamy szansę awansować do tej dziesiątki. Ale jak zostaniemy na dwunastym, też będzie spoko. Cały czas progres w tym rower. Dwudzieste miejsce, dziewiętnaste miejsce potem, teraz musi być też lepsze miejsce. No, za wczesne wyjście z progu, ale może być, może być. Lepiej za wczesne niż za późne. Jest za zieloną linię, jest nowy rekord skoczni, więc powinna być ta dziesiątka. Będziemy mieli co prawda dużo punktów odjętych za wiatr. Zobaczmy sobie powtórkę. sto trzydzieści cztery metry. Bardzo ładny skok.
No i okej. Już nie trzymam was w napięciu, które to nam da miejsce minus dziesięć i trzy za wiatr. Dwunaste. No jest dobrze, chociaż kurczę, no było blisko tej dziesiątki, ale progres cały czas idzie. Dobra, nagrody sobie teraz nie odbieram. Sponsora jeszcze mamy na trzy konkursy. No to lecimy sobie dalej. Trondheim K sto dwadzieścia cztery, a potem już zostanie tylko Vikersund K dwieście. Jestem naprawdę ciekawy, co tam u nas się stanie na, w tych lotach. Vikersund. Czy nie będzie żadnych problemów? <laughs> Ale mam nadzieję, że nie będzie. Dobrze, no i lecimy. Skok kwalifikacyjny. Mocny wiatr pod narty, mogą być ładne skoki, mogą być rekordy. Nawet myślę, że no będą te rekordy, bo lepszy strój, lepsza forma. Tylko żebym się wybijał lepiej, to by było spoko. No i skok kwalifikacyjny niezły, pomimo tego dość słabego wybicia. Ciekawe, które na to miejsce. Wiadomo, dużo punktów za wiatr będzie odjęte, jedenaście i osiem dokładnie. I piętnaste miejsce. Dobra, więc jeżeli się poprawimy, jest szansa na tą dziesiątkę w pierwszej serii, ale jest wiatr w plecy, więc będzie trzeba tutaj dobrze technicznie skoczyć, żeby myśleć o tej dziesiątce. No tak, spóźnione wybicie, gorzej być nie mogło. Ale jest za zieloną linię i to dość daleko za tą zieloną linię. Będzie dużo punktów, myślę, dodanych. Więc pomimo tego wybicia też powinna być, yy, kwalifikacja na dość dobrym miejscu. Dobra, dużo punktów to nie jest, półtora punktu tylko. Ale piąte miejsce, mamy szansę nawet na podium w tych zawodach. No i na spory awans w klasyfikacji generalnej Rower. Jest wiatr pod narty. No teraz to jest presja dopiero. dziewięćdziesiąt osiem procent odepchnięcie od belki. Czy to będzie dobry skok, czy to będzie skok na podium? Wybicie za wczesne, ale lepiej za wczesne niż za późne. Jest ta sylwetka w losie. Dobra nawet. No i proszę Państwa, jest nowy rekord skoczni sto czterdzieści dwa metry. No i jest wylądowany skok telemarkiem. Co prawda będzie sporo punktów odjętych za wiatr, ale myślę, że to miejsce będzie naprawdę niezłe w tych zawodach. Czy będzie jakieś miejsce na podium? No niestety, ale piąte miejsce to jest bardzo dobre miejsce. Jeżeli tak dalej pójdzie, to w Vikersund może będziemy na podium.
No i dobra, nagrody nie odbieram, od razu lecimy z Vikersund. Zobaczmy jeszcze, jak tam wyniki w generalce w Nor Air. szesnaste miejsce. No muszę naprawdę dobre skoki oddawać w Vikersund, żeby myśleć o tej dziesiątce. No i lecimy z zawodami. Presja normalnie sięga zenitu u mnie. <laughs> Będę musiał naprawdę tutaj się dobrze w każdym skoku wybić, dobrze tą sylwetkę stabilizować w locie. Na komputerze to też nie jest takie proste. Zobaczmy sobie kawałek wizualizacji tej skoczni w Vikersund, bo w sumie rzadko tu jesteśmy. Zobaczymy sobie może jeszcze jedną powtórkę. Miejmy nadzieję, że będą dalekie loty, że będą padać jakieś rekordy na tej skoczni. Ale pokażcie mi tak jeszcze całą tą skocznię, bym chciał zobaczyć, jak ona wygląda całościowo. O, właśnie, o to mi chodziło. Ogromna skocznia Vikersund. Dobra. Skok kwalifikacyjny, przypomnijmy sobie tą skocznię. Nie szło nam zbyt dobrze do tej pory na niej. Może teraz to się odmieni. Ależ świetne wyjście z progu. Mamy bardzo dobre warunki, jak widzimy nie e, chybocze naszym zawodnikiem w żadne strony. Ależ daleki skok, dwieście trzydzieści osiem metrów, oczywiście rekord skoczni już w kwalifikacjach. Bardzo ładny skok. Ale dobra, powtórki sobie tutaj jeszcze nie będziemy oglądać. Powtórkę sobie zobaczymy, jak będzie jeszcze dalszy skok, bo zauważcie, że był słaby wiatr pod narty. No i pierwsze <laughs> miejsce, proszę Państwa, już mamy. Także dobrze się zapowiada. No i teraz mamy huragan pod narty. Czy to będzie rekordowy skok? Dużo zależy tutaj od wyjścia z progu. No muszę być przygotowany, że będzie szarpać zawodnikiem w powietrzu na pewno. Aj, za późno, za późno. No i tak jak myślałem, szarpię tym zawodnikiem, ale ja się tutaj nie daję. Cały czas stabilizuję tą sylwetkę w locie i jest, będzie bardzo daleko, proszę Państwa, dwieście czterdzieści trzy metry. To jest świetny skok i no naprawdę odpaliłem w tym Vikersund. Zobaczmy sobie powtórkę tego skoku. Rzadko te powtórki oglądamy. No i piękna wysokość, pomimo tych problemów spóźnionego wybicia jest ok. Bardzo daleki skok, ale jeszcze może jeden rekord padnie. Minus dwadzieścia jeden i dwa punktów za wiatr. I które to miejsce? Pierwsze miejsce z dosyć sporą przewagą. Także no w tych zawodach może być grubo. Naprawdę ogromna presja. Ogromna presja, nic tutaj nie mogę zepsuć, bo mogę być pierwszy nawet w tych zawodach.
Dobra, Bart, dajesz. Dajesz rekord skoczni, Barcie. No, tak, kurczę, pewnie. Niech wykrzywi go, jeszcze niech się przewróci najlepiej. Ale jest dość wysoko, będzie za zieloną linię. Okolice punktu H S. No, by, były problemy, ale koniec końców jest dość ładny skok. dwieście trzydzieści trzy metry. Minus osiem i dziewięć punktów za wiatr. I czy to będzie pierwsze miejsce w końcu? Mamy pierwsze miejsce z przewagą czternaście i sześć punktu, proszę Państwa. Więc odpaliliśmy w tym Vikersund ładne rekordy. Dobrze, jeszcze jedne zawody są. Okej, jest pierwsze miejsce. Ja sobie jeszcze zobaczę sponsora. Muszę go cały czas tutaj pilnować. Jeszcze jedne zawody. No i zobaczmy sobie klasyfikację generalną tutaj Nor Air. Jest jedenaste miejsce, więc jeżeli zajmę jakieś dobre miejsce w tych zawodach, to będę w tej dziesiątce i cel zostanie spełniony. Odpaliłem Vikersund. Czy te zawody będą równie szczęśliwe dla mnie, czy będzie może jakiś rekord? To się wszystko okaże. Forma idzie w górę. Lotnik Bart normalnie. Mamy silny wiatr pod narty, tak tutaj przynajmniej piszę, minus trzy stopnie Celsjusza. No i widzicie, silny wiatr pod narty miał być, a tu wiatr w plecy. I skok kwalifikacyjny. Miejmy nadzieję, że te warunki się zmienią na któryś z moich kolejnych skoków. W kwalifikacjach to tam może być sobie wiatr w plecy, bo tak się zakwalifikuje, ale w zawodach lepiej, żeby go nie było. No i za wcześnie oczywiście lądowałem, ale jest za zieloną linię, będzie kwalifikacja spokojnie, zobaczymy na którym miejscu. Plus pięć punktów za wiatr. Czołówka. Trzecie miejsce, naprawdę Bart tutaj się staje dobrym lotnikiem. No i mamy wiatr pod narty, dosyć silny. Może być dobry skok. dziewięćdziesiąt procent odepchnięcie od belki. Zobaczymy, jak tutaj się Bart tym razem wybije. No jest bardzo ładne wyjście z progu, za, znaczy bardzo ładne, no za wcześnie. Za wcześnie, ale nie jest źle. To bardzo ładnego, no dobra, przesadziłem z tym bardzo ładnym. Brakowało tutaj do bardzo ładnego. Bardzo ładne to dla mnie jest jak jest na zielonym, ale dwieście trzydzieści pięć metrów to jest bardzo ładny skok. Minus trzynaście i sześć za wiatrek, które nam to da miejsce po pierwszej serii. Piąte. Oczywiście mamy znów szansę na podium. Mam nadzieję, że chociaż w tej piątce będzie, ale mamy teraz huragan pod narty. Jeżeli wszystko pójdzie dobrze, to może być nawet rekordowy skok. Także kibicujcie Bartowi teraz.
Jest na zielone wyjście z progu, także dobre, ależ problemy tutaj w locie, przynajmniej na początku. Jest niezła wysokość, ale to czy to jest skok na rekord? Jest bardzo daleko, w okolice rekordu, lądowanie na dwie nogi. Ależ bardzo daleki skok. Zobaczmy sobie może powtóreczkę tego skoku. E, bo to w ogóle ostatni był skok w tym odcinku, jakby co. Mm. Mógł być lepszy, mógł być wylądowany telemarkiem, ale myślę, że i tak jest ok. Który nam to da miejsce, ile punktów odjętych? Minus dwadzieścia dwa i trzy. I które miejsce? Mamy trzecie miejsce, jest podium. Ciekawe, które miejsce w klasyfikacji generalnej Rower. Coraz lepiej nam idzie ta kariera. Idziemy sobie zobaczyć, które miejsce zajęliśmy w tym Rower w klasyfikacji generalnej. Dziesiąte, więc idealnie. No szkoda, że nie lepiej, ale właśnie chciałem być w dziesiątce i jestem w dziesiątce w trzecim sezonie. Myślę, że to jest spoko wynik. A my sobie jeszcze odbierzemy jedną nagrodę w tym odcinku. I weźmy sobie może środkowy prezencik. Hantle pięć i to w ogóle pięć hantli, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Także odcinek bardzo udany. Zapraszam wszystkich do subskrypcji, do zostawienia łapeczki w górę. Jeszcze wszystkich zapraszam, jak zwykle <laughs> zresztą. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.